Jest to jedyna taka szkoła w Polsce i pozwala na rozwijanie wielu zainteresowań, na przykład takich jak skoki spadochronowe, czy nawet śpiewanie.
Pozwala mi ona rozwijać swoje umiejętności. Pozwoliła nauczyć się skakać na spadochronach, przejść takie kursy. Ukończyłem także kurs nurka i pozwala mi także na rozwój umysłu, ciała i duchowego także.
Wstąpiłam do tej szkoły dlatego, że jest to szkoła elitarna, która daje bardzo duże możliwości i wiąże swoją przyszłość z wojskiem, więc chciałabym już teraz zadbać o tą przyszłość i dlatego wybrałam tę szkołę.
Było tak, że kadeci przyjechali do nas na promocję, no i pokazali tam parę plakatów, ulotek, powiedzieli o tej szkole, jak to wygląda wszystko. No i ja tak pomyślałam trochę też o swojej przyszłości, dlatego też wybrałam tą szkołę, bo po prostu daje lepszy start w przyszłość.
Początek szkoły Liceum Akademickiego Korpusu Kadetów sięga pomysłowi księdza biskupa Tadeusza Płoskiego i szefa sztabu generalnego generała Gągora. Po wizytacji w Związku Radzieckim jednym z punktów była wizytacja szkół kadeckich w Rosji. Po tej wizytacji, po przyjeździe do Polski, wtedy po rozmowie z księdzem biskupem Tadeuszem padło takie słowo, że dobrze, żeby w Polsce powstały takie szkoły. Ja jako, że dużo się zajmowałem archiwum, tak dostałem polecenie, żebym zbadał dokumenty, jakie są w archiwum Wojska Polskiego w Rembertowie i w Centralnej Bibliotece Wojskowej. Prawie cały rok spędziłem na badaniu dokumentów. I kiedy już my mieli już taki plan wizji tych szkół kadeckich przedwojennych, wtedy powstał problem, kto ma tą szkołę prowadzić. I wtedy dostałem pozwolenie, aby założyć fundację Świętego Marcina Patria et Misericordia. Po śmierci biskupa Polowego Przejąłem tą szkołę, stwierdziłem, że pomysł, chociaż nie jest mój, ale mojego biskupa Tadeusza Płoskiego, należy dalej kontynuować. I wtedy podjąłem decyzję o rezygnacji z pracy w wojsku, w Biurze Ochrony Rządu, a wrócenie do szkoły i przejęcie tej szkoły i dalej kontynuować jego dzieło.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Zwykły dzień w szkole kadeckiej rozpoczyna się pobudką o godzinie 6:00. O godzinie 6:10 mają poranną zaprawę fizyczną.
Baczność, spocznij. Kolejno odlicz. Raz, dwa, trzy, cztery.
5, 6, pełny.
Baczność, w prawo, zwrot. Za mną marsz. Prawoskrzydłowy krok. Raz, raz, raz. Rząd, tył.
Zaprawa jest do godziny 6:30. Po zaprawie fizycznej mają toaletę, przygotowanie do zajęć. I o godzinie 7:20 jest wyjście na śniadanie. Po śniadaniu o godzinie 7:45 dokładnie mają apel poranny. Po apelu porannym idą bezpośrednio do szkoły i o godzinie 7:55 są w szkole w kaplicy. W kaplicy mają modlitwę i od godziny 8 mają zajęcia. Zajęcia są do południa do godziny 14:00. Wracają po zajęciach do internatu i o godzinie 14:30 mają obiad. Po obiedzie 14:45 mają apel południowy, tak jest w wojsku, i o godzinie 14:55 wychodzą na zajęcia popołudniowe. Zajęcia popołudniowe trwają 2 godziny, są to zajęcia w szkole, są to zajęcia język polski, w większości są to języki, a więc język polski i języki obce. Poza tym w czwartek mają zawsze całość korpusu kadetów wyjeżdża na basen i w sobotę z kolei mają zajęcia wojskowe do godziny 12 w każdą sobotę, a od godziny 12 do godziny 14 mają kółko historyczne. Po zajęciach popołudniowych mają o godzinie 18:30 kolację. Te grupy, które wcześniej wrócą z zajęć, mają naukę własną. Następnie idziemy, tak jak mówiłem, na kolację. Po kolacji mają naukę własną. O godzinie 21:50 jest sprawdzenie stanu pododdziału, jest modlitwa wieczorna i o godzinie 22 ogłaszany jest capsztyk.
Ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Generalnie w tygodniu mają koła, różne koła zainteresowań. Kadeci zapisują się do kół historycznych, językowych, mają jeździectwo, czyli jeżdżą na koniach, mają zajęcia z historii, z fizyki, z niemieckiego. Panie, które tutaj uczą języków, przychodzą do internatu i w takich małych grupach uczą się właśnie tych języków u nas na miejscu w internacie. Jeżeli chodzi o weekend, więc zawsze w każdą sobotę mają zajęcia do godziny 14, o 14:30 mają obiad i po obiedzie mają czas wolny. Ten czas wolny jest również, służy do tego, żeby posprzątać rejony, zrobić porządki w pokojach i oczywiście przeznaczyć również na naukę własną. W niedzielę mają czas wolny, idą o godzinie 10:30 w każdą niedzielę, wszyscy kadeci na mszę świętą. Po mszy świętej wracają, mają obiad tak jak dzień roboczy o godzinie 14:30 i mają czas wolny. Staramy się oczywiście w weekendy zabezpieczać w ten sposób, że robimy różne wycieczki, prawda, krajoznawcze, wyjeżdżamy do muzeum, tak jak byliśmy ostatnio w Tarnowie. Jest możliwość wykorzystania takiego czasu do potrzeb historycznych, kulturalnych, żeby po prostu kadeci mieli cały czas zajęcia. Sytuacja, czy sprawa wygląda w ten sposób, że kadeci mają bardzo dużo zajęć, po prostu nie marnują czasu, te zajęcia i ten czas solidnie wykorzystują.
Co najbardziej Ci się podoba z zajęć, które są prowadzone w tej szkole?
<clears throat> Na pewno ten rygor, co tutaj jest, czyli ta pobudka o 6 rano, zaprawa. Następnie wszystko jest poukładane na czas. Tak naprawdę chwilę wolnego czasu mamy w momencie, kiedy się uczymy, ale to też nie jest, wiadomo, wolny czas i tak wygląda nasz dzień. Do tego dochodzą treningi, wyjazdy na basen, wyjazdy na konie i różne te kursy pozalekcyjne.
Kładziemy oprócz wychowania religijnego przede wszystkim na kształcenie młodzieży. Wychowanie i kształcenie to jest jedna wspólna całość.
W tej szkole mamy możliwość właśnie rozwoju w kierunkach bardzo różnych, w tym właśnie skoki spadochronowe. Są to zajęcia nieobowiązkowe, ale każdy chętny może się na to zapisać. Uczestniczymy także w różnych szkoleniach wojskowych. W poprzednim roku byliśmy w Warszawie na szkoleniu w jednostce.
Mamy skoki spadochronowe, jazdę konną, jeździmy na basen co tydzień. Ponadto mamy wiele zajęć pozalekcyjnych, takich jak kółka matematyczne, fizyczne, chemiczne, historię dodatkową mamy, musztrę, szkolenia wojskowe w każdą sobotę.
Na pewno naciskiem na naukę. Bardzo dużo mamy też przedmioty wojskowe, które przygotują nas do pracy w tym zawodzie, więc myślę, że daje dużo możliwości takie.
Kładziemy na to, żeby oni zrozumieli, że nie mogą marnować czasu. Ten czas jest im dany przez Pana Boga dzisiaj i dlatego pomagamy im rozwijać wszelkie zdolności.
Na pewno trudno się przyzwyczaić tym kadetom, którzy przyszli do pierwszej klasy, bo na początku po prostu ten rygor i dyscyplina oraz również te ograniczenia czasowe są dla nich ciężkie. Natomiast już w tej chwili mamy pierwszą klasę, która już miała półrocze i ci kadeci na pewno już weszli w ten tryb takiej dyscypliny, porządku, właśnie szanowania czasu, nie marnowania tego czasu i jak najwięcej wykorzystania czasu do potrzeb własnych, czyli nauka, nauka, jeszcze raz nauka i te rzeczy, które ich bardzo interesują, czyli koła zainteresowań. Służyłem w armii 25 lat, ukończyłem Akademię Obrony Narodowej, pedagogikę. Pracowałem 10 lat w cywilu w różnych firmach. Kochałem wojsko i zawsze je dalej kocham. I taki wniosek mi się nasunął, że ta miłość do wojska spożytkuję właśnie w pracy tutaj z kadetami. Poza tym pracowałem wcześniej przez 3 lata w szkole. Lubię młodzież, szanuję młodzież i w związku z tym uważam, że podjąłem słuszną decyzję.
Historie szkół kadeckich to sięgają króla Augusta Poniatowskiego. Pierwsza szkoła w Polsce to była szkoła rycerska, a potem powstała szkoła Korpusu Kadetów. Pierwszym komendantem szkoły był książę Czartoryski, który opracował kadecki zestaw zasad postępowania dla kadetów.
Idealny kadet to jest po pierwsze kadet zdyscyplinowany, który przestrzega tradycji chrześcijańskich, przestrzega tradycji wojskowych i to, co właśnie my ich wpajamy, patriotyzm, poza tym zdyscyplinowanie, porządek, dbanie o to, żeby się rozwijać, czyli tak jest w naszym ślubowaniu, rozwijać umysł i ciało, czyli głównie nauka, jeszcze raz nauka. Ja im cały czas wpajam, że ich sukcesy są naszymi sukcesami i robimy wszystko, żeby po pierwsze dostali się na studia i tak jak marzą, a większość tutaj kadetów chce się dostać na studia Akademie Wojskowe, żeby na te studia Akademia Wojskowe się dostali. I po prostu wpajamy im, oprócz tych wartości patriotycznych, potrzebę nauki, stawiania własnym sobie celów, żeby skorzystać jak najwięcej z tego czasu, który tutaj są.
Następnie po tej szkole chciałbym dostać się na Wojskową Akademię Techniczną i tam dalej rozwijać się w kierunku wojska.
W przyszłości chciałabym dostać się na uczelnię WAT i tam kontynuować swój rozwój.
Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych. No następnie mam nadzieję, że będę w służbach mundurowych.
I w czasie II wojny światowej ta młodzież przywieziona przez Andersa przebywała w bardzo trudnych warunkach na pustyni. Tam się uczyła. Jak dzisiaj opowiadają mi kadeci, brakowało im wszystkiego, ale nie brakowało im jednego: miłości tych żołnierzy do tego, żeby im pomóc, ale też, żeby ich wychować na dobrych Polaków i dobrych patriotów.
Patriotyzm jest dla mnie szczególnie ważną rzeczą. Jest to miłość do ojczyzny, którą powinniśmy szanować i pielęgnować. I powinniśmy przekazywać je dalszym pokoleniom.
Dla mnie jest to działanie na rzecz państwa, na rzecz kraju, z którym jesteśmy związani. Są to korzenie, tradycje i dbałość o to.
Jest to oddanie się swojej ojczyźnie i pomoc w jej takiej rozbudowie i takiej strzeżeniu, żeby wszystko zawsze było dobrze.
Podstawową zasadą w wychowaniu kadeckiego była forma mi honor być kadetem, oparty o wartości chrześcijańskie, religijne. Bóg, honor, ojczyzna, miłość do ojczyzny to były najważniejsze zasady kadeckie.